Musi być poddanie, Filip!
Filip Wiszniewski na drodze wojownika po raz kolejny zwycięski. Wojciech Kawa. Wojtku, przede wszystkim ogromne gratulacje, duża nobilitacja, zwycięstwo w K S W w debiucie to jest coś chyba wyjątkowego, prawda?
No dokładnie, witam wszystkich serdecznie. E, no niedawno, dopiero przed chwilą puściłem emocje i gdzieś tam dotarło do mnie, że naprawdę no wygrałem tą walkę, trzy rundy. Dominacja, no bo czułem rywala tak naprawdę, no wszedł chyba w moją grę. Nie pozwoliłem mu tak naprawdę no, nawet piernąć w tej walce, <laughs> jak to się mówi. No więc dotarło do mnie, że naprawdę no chyba lepiej, no wiadomo, jakbym skończył tą walkę przed czasem, ale też jest plus, że przewalczyliśmy trzy rundy. W tej trzeciej rundzie czułem się najlepiej. No, no spełnienie marzeń, tak jak mówiłem w innych wywiadach, jestem dumny, że nie zawiodłem tego młodego chłopaka sprzed lat z tymi marzeniami, nie?
Mhm. Wojtku, przede wszystkim tak, postawię dwie tezy, ty mi powiesz, która jest prawdziwa. Wojtek Kawa bał się parteru z El Hadji Ndiaye. Druga teza, Wojtek Kawa tak świetnie czuł się w stójce, że nie potrzebował tego parteru.
Dokładnie, myślę, że, że druga teza, my byliśmy gotowi na parter. Tak naprawdę w pierwszej rundzie prawie gdzieś tam poszedłem po duszenie, lecz czułem, że ono nie wejdzie i właśnie chyba już te doświadczenie mi powiedziało, jak ma wejść, to wejdzie przy innej e, próbie jego obalenia. I też fajnie, że chyba tego nie pokazałem. Dalej jest to zagadką, yy, gdzieś tam z tymi moimi innymi płaszczyznami. Nie czułem się, wiesz, gdyby on dalej mnie pchał, yy, pchał się w ten parter i byśmy gdzieś tam w nim wylądowali, no to byście zobaczyli ten parter i że, że Kawa też ma ten parter i może to w innej walce yy, pokażemy, chyba że przeciwnik no nie będzie w stanie mnie sprowadzić lub może ja będę chciał sprowadzić, zobaczymy.
Nie wiadomo, natomiast nie jest już twoja stójka od dawna. Od w zasadzie e, tej pierwszej walki na S B S-ie z Zimanowem pokazałeś super tajskie kopnięcia, a w tym pojedynku przede wszystkim tak, chłodna głowa i to jest to, co ci powiedziałem e, na Media Day. Nie masz nic, nic do stracenia. Była chłodna głowa, wciąganie na kontrę, bardzo dobre ciosy, przede wszystkim proste, na tułów, calf kicki, to myślę, że była dobra broń i przede wszystkim tak, Ndiaye wpadał z ciosem, co było dobrą bronią, aby go gdzieś kąsać kontrą. Czy taki właśnie był plan?
Wiesz co, planem było tak, że taki, że przede wszystkim na początku nie popełnić żadnego takiego głupiego błędu, żeby nie iść na, na jakąś wymianę czy bitkę, żeby wyczuć, poczuć tą klatkę, ponieważ też, przepraszam, dosyć długo nie walczyłem i żeby wyczuć tą klatkę, żeby ten cały stres yy, zszedł, żeby poczuć się jak na treningu, wyczuć rywala, co on tak naprawdę chce, chce zrobić. Czekaliśmy trochę na takie wejście gdzieś tam yy, w polu do, do parteru. Jak widać, on bardziej się skupił na gdzieś tam tej presji i chyba bardziej chciał mnie gdzieś tam może pod siatką obalić. No, z...
Był silny w ogóle?
Kurczę, chyba nie. Chyba, chyba byłem silniejszy, yy, ale też nie chciałem tak yy, fizolsko po prostu zrywać niektórych tych, tylko czekałem na odpowiedni moment, na odpowiedni kąt, żeby go sobie gdzieś tam czasami nawet sweepnąć, yy, go położyć, tak, przy tej obronie, z tego co pamiętam. Yy, ponieważ wydaje mi się, że on bardziej się już skupił potem na, na trzymaniu tej na przykład nogi, niż rzeczywiście obaleniu, czy gdzieś przejść do innej techniki. Może nie, może czekał na gdzieś tam na mój błąd, jakąś, wiesz, yy, na jakąś moją frustrację czy coś, ale no, miałem pełny spokój i czekałem wręcz na jego ruch, żeby gdzieś tam to wykorzystać.
Mhm. Wojtek, ja wiem, że jesteś zawodnikiem, który raczej skupia się na tu i teraz, natomiast powiedziałeś mi, że był chłopak, nie chciałeś go zawieść, ten ty, który cały czas w tobie żyje, ten młody chłopak, także mierzysz wysoko, także jakie są twoje cele na teraz, na najbliższe miesiące, jeśli powiem nazwisko Amaury Wako Zabo, czyli też świetny stójkowicz, który pokazał się nieźle z Kacprem Fornalskim, to co byś powiedział?
Dajcie termin, możemy to, możemy to zrobić. Wydaje mi się, że on też fajnie gdzieś tam się pokazał. Bardzo mocno, wydaje mi się, fizyczny przeciwnik, lecz jego rywale z kolei byli bardzo mm, słabsi fizycznie, bo czy dostał, dostał młodych chłopaków, którzy jeszcze, gdzie pamiętam siebie gdzieś tam na początku fenu czy coś, gdzie byłem i lżejszy, tego doświadczenia też nie było, jeśli nawet chodzi o, o przygotowanie, czy to fizyczne, czy to kondycyjne. A on gdzieś tam przeważa tą, tą fizyką, mimo że chyba też jest młody, ale wiadomo, u ciemnoskórych gdzieś tam zawodników ta fizyczność szybciej przychodzi, ta dojrzałość taka, wiesz, z wiekiem. Yy, wiesz, będzie propozycja, my naprawdę nie, nie wybieramy, ja nigdy nie wybierałem przeciwników, yy, to, że nie wiem, gdzie walczyłem dwa razy z Zimanowem, to raz rzeczywiście to on miał wtedy rekord chyba, yy, nie pamiętam, trzy dwa czy coś takiego, ja też byłem chyba na początku kariery, nie wiem, jak, jak ten...
On miał wtedy ujemny, bo te, Tapology dotarło do jego starszych walk, tak.
Aha, on miał dwa profile, tak, on miał jakieś dwa profile, okej, okej.
I, i okazało się, że jest dużo ujemny.
Lecz to było... Okej, okej, a drugim razem po prostu uratował mi walkę, bo nikt nie, nie chciał gdzieś tam wziąć i po prostu półtora chyba tygodnia przed galą już organizator stwierdził, że bierzemy go, no bo lepiej mieć go niż, niż żeby ta walka się nie odbyła u mnie w mieście, tym bardziej właśnie, że ona była w Szczecinie, tak?
Mhm.
Więc wiesz, mi nigdy, czy to właśnie Hubert Sulewski, wiesz, to była gala hybrid, yy, walka wieczoru, więc wiedzieliśmy, że jest to super wydarzenie, zostaliśmy uhonorowani walką wieczoru, było to mega najmocniejsze sportowe wyzwanie i zobacz, ja wiedziałem, że, że ta walka no tylko może mi dać tak naprawdę, tak? A jak przegram, to ona pokaże mi, w którym miejscu jestem. A ona mnie tylko uskrzydliła, pokazała, że jestem gotowy na te duże pojedynki. Wiesz, Huberta bardzo naprawdę cenię, trenowaliśmy kiedyś na, na obozie Oktopusa. Kto wie, może nawet pojadę teraz, bo chyba będzie dwudziestego któregoś czerwca i nawet chciałem tam jechać, bo mniej więcej na początku był, rozmawialiśmy, że może to być lipiec, debiut dla K S W, nagle się okazało, że czerwiec.
I co? I tak samo powiedzieliśmy, bierzemy to, nie było tak, że my chcemy do K S W, odzywa się Wojsław, mówi termin, a my, no nie, za mało czasu. No tak nie możesz zrobić, albo, albo marzysz, mówisz o tym, jeśli o tym mówisz, to znaczy, że musisz to zrobić. A jak coś mówię, to uwierz mi, że zawsze, zawsze to zrobię.
Mhm. Wojtek, znamy się już trochę, natomiast ty wiesz, że w tej relacji zawodnik-dziennikarz ja muszę być troszeczkę wścibski. Nie, że się czepiam tego Żimanowa, bo tak jak powiedziałem, ty nie miałeś wyjścia, ty musiałeś z nim zawalczyć, natomiast chciałbym, żebyś opisał mentalnie, porównał te, te, te pojedynki właśnie z nim, a ten pojedynek z El Hadjim Ndiaye.
Jasne.
Czy, czy faktycznie ta presja tutaj w K S W mogła być naprawdę mniejsza?
Wiesz co, tak zauważyłem, że <laughs> jakby ci to powiedzieć. Yy... Z każdą walką jest jakaś presja. Pytanie, jak do niej podejdziesz, wiesz? Yy, tak samo każdy mówi, no, no jest stres, no ale to zawsze jest stres. Pytanie jest, jak zareagujesz na ten stres. Wiesz, to wszystko od ciebie zależy, jak to sobie poukładasz w głowie. Wydaje mi się, że naprawdę mam do tej poprzedniej, ostatniej walki naprawdę miałem tyle problemów gdzieś tam prywatnych yy, i to naprawdę właśnie jeśli chodzi o presję, to to była dopiero presja. Yy... I tak jak właśnie Albert powiedział, że czy właśnie mój dietetyk yy, Marcin Gandyk, bo już miało nie być tam tej walki poprzedniej z Hubertem naprawdę dwa tygodnie przed, mimo że miałem formę życia, chyba nawet lepszą niż teraz, chociaż trenerzy mówili, że, że teraz naprawdę też jest mocno. To już miałem, już praktycznie nie miałem głowy przez, przez chwilę do, do tego, już chciałem zrezygnować. Yy, I powiedział mi po prostu: Wojtek, czasami yy, na morzu podczas sztormu jedynym wyjściem jest napiąć żagle. I uwierz mi, że dosłownie dostałem ciar i tak moja psychika się zmieniła, dosłownie to, to słysząc.
Mhm.
I, I po prostu to zrobiłem, jestem dumny z siebie i właśnie mój menadżer Albert powiedział, że Wojtek, ty to zrobiłeś w takich okolicznościach i tak dalej i zobaczysz, że teraz tylko będzie ci łatwiej, już nic cię nie złamie. I powiem ci naprawdę, no i tak jest. Jak, jak nawet teraz miałem jakieś mniejsze problemy, to było dla mnie, wiesz, naprawdę też dojrzałem jako facet, jako, wiesz, miałem dużo życiowych różnych sytuacji i to jest cały czas to doświadczenie, to jest to, czego właśnie nie kupisz.
Mhm.
Nie, tylko musisz to właśnie swoją determinacją, konsekwencją przeżyć, zobaczyć, jak na nie reagujesz. Tak samo właśnie to w chwili kryzysu dowiadujesz się, jakim właśnie wojownikiem jesteś.
Wojtku, i myślę, że to jest piękna puenta tego wywiadu. Na razie tobie dziękuję, bo czeka cię dzisiaj <laughs> chyba najwięcej wywiadów w twoim życiu, ale przede wszystkim tak. Po pierwsze dziękuję tobie za emocje w imieniu moim i pewnie moich widzów i fanów, bo pięknie się oglądało ten pojedynek. Wymieniłem te wszystkie aspekty, doskonale rozczytałeś swojego przeciwnika. Po drugie gratuluję doskonale uniesionej pewnie presji jednak debiutu w K S W, bo zrobiłeś to w sposób niebywały. Przewidywałeś każdy ruch swojego przeciwnika, mam wrażenie, i doskonale sam wiedziałeś, co chcesz zrobić w klatce. Także reasumując, wielkie gratulacje, Wojtku.
Dziękuję tobie bardzo, dziękuję wszystkim swoim bliskim, wszystkim swoim kibicom, fanom. Uwierzcie mi, ja będę naprawdę zasuwał, żeby Żeby być jak najlepszym, żeby szczebelek po szczebelku iść do góry, piąć się w federacji i dawać wam widowisko.
Tyle dzisiaj. Wojciech Kawa zwycięski w debiucie. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia.
It's coffee time. Pozdrawiam.
Dzięki, stary.